Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Szachów z Jarem. Dzisiaj opowiemy sobie o partyjce 10 plus 0, czyli szachy szybkie z zawodnikiem Chess Agato T64 z Wielkiej Brytanii. Poszło posunięcie D4, ja na to odpowiedziałem posunięciem D5, czyli mamy bardzo stabilne struktury. Przeciwnik zagrał przez C4 i ja postanowiłem zagrać przez C6. Czyli mamy partię słowiańską, bardzo takie stabilne podejście, lubię je, bo ciężko jest je białymi przebijać, a ja mogę sobie powolutku figury poprawiać. Przeciwnik zagrał skoczkiem na C3, jak najbardziej prawidłowe podejście. Ja zagrałem skoczkiem na F6 i widzimy, że jest bój o pionka D5, tak? Na razie przeciwnik go wybija. Ja stwierdziłem, że odbijam skoczkiem. Gdzieś tam kojarzę, że na wybicie pionem to jest oczywiście ok, ale kiedyś mogą grozić takie motywy z wjazdem tutaj z widełkami. Jak nie muszę, to wolę sobie spokojnie wybić skoczkiem. Przeciwnik postanowił uderzyć dalej do centrum pionem poprzez posunięcie E4. No i ja postanowiłem, że w tym momencie po prostu najzwyczajniej w świecie skasuję tego skoczka. Przeciwnik go sobie wybił. Chesscom to ocenia jako wspaniałe posunięcie. No i po odbiciu mamy taką pozycję, gdzie przeciwnik faktycznie ma silne centrum, ale ja nie mam jakichś problemów z rozwojem. Zaraz sobie wyprowadzę gońca na G7, wyjdę skoczkiem. Gdzieś tam może będę ruszał tymi pionami, zrobię roszadkę. Jest spoko. Przeciwnik też będzie chciał wyprowadzić figury, na pewno gońce do gry, skoczki, jakąś roszadkę zrobić i gramy dalej. Zagrałem faktycznie G6, przeciwnik wyprowadził sobie tutaj gońca na E3. Nie jest to może jakoś szałowe, bo ten goniec teraz strzela we własne pionki. Mi się wydaje, że bardziej naturalnym podejściem może był goniec białopolowy wyprowadzony do akcji. A komputerek w ogóle poleca H4, taki ruch. Czyli bez roszady naparzamy tutaj w czarnego króla. Też ciekawe. A w partii poszło w ten sposób. Goniec na G7 i wieżyczka wychodzi na linię B. Bardzo sensowne podejście. Widzimy, że teraz gdybym chciał wyjść naturalnie moim, nie wiem, gońcem, no to już gdzieś tam w przyszłości może ten pioneczek, nawet już w bliskiej przyszłości, może pioneczek podwisać, po prostu mam problem z wyprowadzeniem tego gońca, więc postanowiłem zrobić sobie na spokojnie roszadkę i gdzieś tam za chwilę może się dobierać do pioneczka. Bardzo mi zależało, żeby zdobyć pioneczka C3. Bo zauważmy, że gdybym był w stanie podejść tutaj, nie wiem, byłyby jakieś takie ruchy typu hops, hops i przeciwnik by to wybił, no to elegancko moje figury się aktywizują, jest pozycja bardzo, bardzo przyjemna, ponieważ ten goniec może się otworzyć i atakować. A oto w takich strukturach z gońcem na G7 chodzi. Przeciwnik wyprowadził sobie teraz gońca białopolowego, ale okazuje się być to nie najlepsze podejście, ze względu na to, że ja mogę po prostu dalej wprowadzać no, wprowadzać dynamikę, tak? Bo po prostu ten goniec podchodzi teraz pod posunięcie B5 i musi się za chwilę wycofać i tak faktycznie się dzieje, wycofuje się na B3 i ja postanowiłem, że lecę dalej. Zagrałem posunięcie A5, no i zaraz widzimy, że będę chciał doprowadzić do ruchu A4 i tego gońca najzwyczajniej w świecie wyrzucić. Oczywiście oponent mi na to nie pozwala, blokuje mnie posunięciem A4, no i ja postanowiłem w takim razie, że jest idealny moment, żeby wyprowadzić kolejną figurę do akcji i zauważmy, że gdyby mój goniec stanął tutaj i patrzył po tej diagonali, bym wybił tego piona, to jest ekstra. Taki był mój plan. Goniec wędruje na A6 i potem, jeżeli poszłoby bicie, byłem raczej przygotowany na to. Myślałem, że mogę w sumie bić i tak, i tak. Nabicie pionem jest spoko, bo zaraz mogę doprowadzić do posunięcia B4 i faktycznie otworzę sobie tego gońca. Przy okazji mogę zaraz gdzieś tam wejść tym skoczkiem do ataku, co było w tej partii też bardzo istotnym motywem. W partii jednak poszedł skoczek na E2. Widzimy, że już zapobiega jakiś tam w przyszłości biciom i otwarciu tego gońca, bo wtedy zauważmy, że gdyby ten pioneczek stał tu, no to już biały mógłby mieć problemy z roszadą, gdyby ten skoczek nie wyszedł do gry. Ja postanowiłem wyjść skoczkiem do akcji, bo stwierdziłem, że jeżeli mój skoczek stanie na B6, no to będę bardzo fajnie atakował pioneczka z A4, a jednocześnie będę miał kiedyś możliwości wjazdu tym skoczkiem na C4, albo może nawet na D5. Więc wyprowadziłem mojego skoczka, przeciwnik zrobił roszadkę, ale okazuje się to być troszkę niedokładne. Myślę, że powinien on w jakiś sposób... Powinien w jakiś sposób tutaj to napięcie może zdjąć. I H4 pokazuje komputerek. Wow. No to nie jest takie ludzkie podejście, jednak chcemy zabezpieczyć króla, bo zaraz ten goniec się może otworzyć, a komputerek niewzruszony mówi: dobra, gramy H4, H5 i naparzamy, otwieramy króla, nie wiem, wprowadzamy zaraz hetmana do akcji i tutaj atakujemy wszystkim, co mamy. Dobrze. W partii poszło w ten sposób. Ja faktycznie doprowadziłem do tego, że mój skoczek zajął pole B6, zameldował się na tym właśnie polu i przeciwnik postanowił zamknąć mojego czarnopolowego gońca ruchem E5, co jest ogólnie nie najlepsze, ponieważ no, ten pioneczek nie ma po prostu obrońcy. I postanowiłem go najzwyczajniej w świecie wybić. Wygląda to może nieładnie, bo psuje strukturę pionową, ale ciężko to zbić, bo jeżeli zbiję goniec, no to ja po prostu biję, biję i spada jego skoczek. I okazuje się, że mam figurę więcej. Więc piona tego absolutnie nie można ruszać, więc trzeba się odsunąć. Przeciwnik się odsuwa, ale to już mi daje czas. Komputerek ocenia, że najlepsze było posunięcie A3, żeby dalej gdzieś tam szantażować przeciwnika tym, że będzie musiał się tym pioneczkiem zajmować, a ja w tym czasie zajmę się innymi manewrami. Natomiast ja w partii stwierdziłem, że lepsze będzie właśnie przerzucenie skoczka. Bo zobaczmy, moi drodzy, że ten skoczek właśnie na D5 czuje się bardzo dobrze. On atakuje. Stwierdziłem, że może będę chciał zdobyć parę gońców. I zobaczmy, że gdyby poszło jakieś losowe posunięcie, to jest całkiem przyjemna poza. Te pioneczki mogą być, szczególnie te, gdzieś tam zdatne do ataku. Goniec super otwarty. Zaraz wprowadzę gońca na H6, będziemy atakować piona z E3. No okazuje się to być fajna poza. Mogę podrywać przez pioneczka C5. Jest spoko, ale w partii okazało się, że mogłem doprowadzić do jeszcze fajniejszego motywu, ponieważ przeciwnik zagrał, chciał zejść z tych motywów, z tym otwartym gońcem moim białopolowym, no i po prostu zagrał wieża E1. Okazuje się to być blender, a czemu? No logiczne posunięcie, przecież chcemy obronić skoczka i teraz będzie mógł sobie elegancko hetman gdzieś tam manewrować, tak? Zagrałbym jakieś takie posunięcie, no to hetman może wejść do gry i nic nie ma, tak? Ten pioneczek jest broniony, na gońca można wybić hetmanem, jest spoko poza, nie? Okazuje się, że nie. Że to jest zbyt wolne wszystko. Ponieważ teraz skoczek najzwyczajniej w świecie atakuje pioneczka i gońca, ale okazuje się, że mój goniec może być szybszy, ponieważ wykasuje obrońcę pola C3. Bo jeżeli wykasuję tego skoczka, ten skoczek znika, to mogę wejść tak naprawdę na C3 z widłami, co okazuje się, że totalnie wygrywa. Ponieważ ja faktycznie zagrałem wspaniałe posunięcie, wybiłem tego skoczka, poszła bitka hetmanem, co jest najlepsze, no bo zobaczmy, że na to wchodzi triple, triple muffin, po prostu biorę co chcę. A na posunięcie hetman, hetman E2 wskoczyłem elegancko na pole C3 i mój przeciwnik 200 ranking się poddał. Tam miał bodajże 2, no coś koło 200. Także to, no i tak ta partia się zakończyła, ponieważ zobaczmy, że są widły, jeżeli przeciwnik odchodzi gdzieś hetmanem, nie wiem, strzelam losowe miejsce, po prostu wchodzi bitka, bitka i tak naprawdę zostaje z jakością więcej, jeszcze do tego ten pionek, te pionki z linii A bardzo silne, które mogą mimo że zdublowane, ale bardzo mogą odciągać uwagę białych figur. Zaraz sobie wprowadzę może hetmana do akcji, może nawet w ten sposób. Przeciwnik, nie wiem, jakby chciał się jakoś aktywizować, no to ja po prostu wprowadzam kolejne figury i jest pozycja minus 3. Także jestem z tej partii bardzo zadowolony. Zagrałem sobie spokojne otwarcie. Doprowadziłem do tego, że mieliśmy w miarę równą pozę. Komputerek mówi trochę lepsza białych, no ale tutaj silne centrum, ale za to ja nie mam jakichś problemów debiutowych. Później okazało się, że przeciwnik pograł troszkę niedokładnie, chciał naturalnie zrobić roszadę, co według mnie było ciekawym pomysłem, ale ten goniec, wyprowadzenie gońca na A6 było też, myślę, kluczowe, bo później po tym wybiciu ten goniec robił tu genialną robotę i finalnie doprowadził do tego, że skoczek jest aktywny, goniec Ok, chwilowo nic nie robi, ale za to ten goniec robi mega robotę, a dzięki temu bardzo dużo się zrobiło. Te piony przeciwnik ustawił w ten sposób, że zrobiło się wiele pól do kontroli dla mojego białopolowego gońca. I to wykorzystałem. Skoczek w centralnym miejscu, te piony właśnie bardzo fajnie odciągały uwagę, co doprowadziło finalnie do tego, że przeciwnik chciał jakoś się z tego rozplątać i po prostu podwalił bicie na E2 i potem wjazd skoczkiem. Cóż, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, poproszę łapeczkę, subika. Dzięki za oglądanie, kłaniam się nisko i do następnego razu. Pa, pa.